Siemaneczko! Z tej strony Pattje. Witam was w drugiej części otwierania Disney Munchlings. Dokładnie, kochani, zrobiliście to, wbiliście siedemset łapek, a jak się umawialiśmy, siedemset łapek to drugi odcinek. Więc kochani, mamy to. Lecimy z tematem. Techniczne sprawy już znacie, a jeżeli ktoś chce sobie przypomnieć, to koniecznie wróćcie do pierwszego odcinka. Tam wszystko obszernie wyjaśniam. Więc kochani, nie ma co przedłużać, zabieramy się za otwieranie. Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Kochani, lecimy na dół. No to otwieramy pierwszy mini sklepik. O nie, dlaczego to tak nieładnie się otwiera? Dobra, mamy w środku dwie saszetki i dwa spodziki. Spójrzcie. O tak, tutaj mamy tackę, bardziej taki, to wygląda jak serwetka, ale zapewne jest to talerzyk, a tutaj mamy taki koszyczek. Dodatkowo mamy albumik, który jest mega słodki dosłownie. Tutaj mamy kociaka z Alicji w Krainie Czarów jako cukierka na tle wafelka. Kochani, a to oczywiście wszystko jest na tle spadającej posypki. Ja cię kręcę. Mega słodko to wszystko wygląda. I spójrzcie, tak oto prezentują się łupy do zdobycia. Nie wszystkie mamy pokazane, ponieważ te zacienione to są zapowiedzi na kolejną serię, więc naprawdę mega fajny patent, że już poniekąd wiemy, czego możemy się spodziewać. Okej, kochani, więc otwieramy pierwsze dwie saszetki. Jedna jest na maksa duża, a druga na maksa mała, więc zacznijmy od tej mniejszej. O jacie, i mamy mega słodkiego psiaka w formie bułeczki, bagietki, albo w zasadzie to wygląda jak bochenek chleba, co nie, o tutaj. Natomiast powiem wam, że jak dla mnie to jest dalmatyńczyk. Piesek, wiadomo, od razu widać, tu jest obroża, a te łatki to ma być jako dalmatyńczyk. I tutaj już w kalendarzu adwentowym Munchlings też mieliśmy dalmatyńczyka, który był brązowy. Więc tutaj nie musimy do końca sugerować się kolorem. Jeżeli chodzi o zapach, o jacie, ale pięknie pachnie. Taka bułeczka cynamonowa, ja cię kręcę, mega słodko, więc no zapowiada się jak taki chlebek słodki. Sprawdźmy jeszcze, jak nam podpisali tą postać. No bardzo dziwne, ponieważ jako czosnkowa mini bagietka, co totalnie zapach temu nie odpowiada. O, ale przecież my jeszcze mamy podpisane te postacie i jest to Trump, czyli zakochany kundel. Nie powiedziałabym, gdyby to nie było podpisane, więc bardzo dobrze. Natomiast co do zapachu, to już w pierwszym odcinku otwieranek naszych trafiliśmy Timona jako serowego kabaczka i ten kabaczek pachniał takim czosnkiem, więc bardzo dziwne, że ten pachnie słodziutko, mimo że jest wbrew pozorom wytrawny i czosnkowy. Dziwne? Dobra, kochani, odhaczamy. Ja nie wierzę, jest to Baymax! Truskawkowe mleko! Musimy go powąchać. O jacie, jakie mleczko truskawkowe, ja nie wierzę! Jak to mega pięknie pachnie! I naprawdę, te postacie są totalnie dorobione, nie to co w kalendarzu adwentowym. To ewidentnie musimy to zamienić. Bagietka leci do koszyka, a Baymax leci na serwetkę. I, i, i szukamy go. Tak, to jest Baymax! Ja cię kręcę. Mega. I cukiernia numer dwa.
I jest to Kaczor Donald jako onigiri. To już jest nasza powtóreczka. On będzie śmierdział mega czosnkowo. Ufu, ojeju, ufu, ja nawet nie chcę go... O, a on śmierdzi jak cebula, dosłownie, ochyda. Więc może nie czosnek, a cebula, albo nie, taki totalny miks. I nawet nie mogę go trzymać za długo w palcach, ponieważ on ma tak silny zapach, że później palce śmierdzą, naprawdę. Kolejna saszetka, mam nadzieję, że to będzie coś słodkiego. Nie, jest to Bambi i jest to również nasza powtórka i on również śmierdzi czosnkiem. Jest on w sałacie. Ufu, on jest obrzydliwy. Ufu, dosłownie to jest taki zapach, że się żygać chce. Koszyczki. I sklepik numer trzy. O nie, już myślałam, że ładnie się otworzy, bo udało mi się wcisnąć palca. Ale no niestety nie, poszło nieładnie. I jest to mini! To jest właśnie mini z mojego palca! Spójrzcie, o tutaj. Jest to mini w formie lodów truskawkowych z polewą czekoladową oraz bitą śmietaną i wisienką. I pamiętam, że ona bardzo ładnie pachniała. Jeju, ale mega piękna czekolada. Jeju, taka czekolada z truskawką. Mega. O, słuchajcie, to jest pierwsza saszetka, a to jest druga. O jacie! I chyba tak mieliśmy w pierwszych otwierankach, w pierwszej części, że mini też była w drugiej saszetce. Ale w każdym razie, słuchajcie, mamy jeden i dwa, więc mega super. Początkowe saszetki. Dobra, otwieramy. Ja cię kręcę i jest to Miki w formie ciasteczka, a w zasadzie takiej lodowej kanapki polany polewą miętową. I oczywiście jest to nasza powtórka. I mega fajnie, że mamy parkę w jednym boksie. I oczywiście mam go właśnie tutaj na kciuku, spójrzcie. Nie no, mega, mega świetnie tematycznie. Dobra, sprawdźmy zapach, bo on ma zapach, ponieważ już nam się trafił, jest to powtóreczka. Ja cię kręcę. Ma on zapach mega mocnej czekolady miętowej. Jeszcze podstawki. Mamy oto takie talerzyki. Ta będzie dla Mini, a ta dla Mikiego. Albo nie, odwrotnie. Odhaczamy. Wow, jeszcze Mini można trafić jako poziomkową babeczkę. Nieźle. Dobra, odhaczamy, mamy ją tutaj. I jeszcze do tego Miki. I kochani, mamy oczywiście dwie saszetki i talerzyki. No nie, jest to powtórka. Ja cię kręcę. Niby tak rzadkie postacie jak Miki oraz Mini, a jak na razie są najczęstsze u nas. Bo trafiły nam się w pierwszym odcinku, w kalendarzu adwentowym i teraz jeszcze razy dwa, więc po prostu mega dużo. Ale tutaj coś nie czuję, żeby była duża Mini, więc mam nadzieję, że to nie będzie powtórka, ja cię kręcę. No nie, nie jest to Mini, ale również jest to powtórka, ponieważ jest to zakochany kundel. Mm, on pięknie pachnie. I kochani, został nam ostatni mini sklepik, czyli nasza piąteczka. A jak wiecie, często gęsto nasze piąteczki są mega wyjątkowe, więc liczę, że tutaj będzie coś wyjątkowego. Przynajmniej oby to nie była powtórka, bo tak naprawdę wszystkie rzeczy tutaj są mega wyjątkowe i mega słodkie. No słuchajcie, postacie Disneya w formie jedzenia. Na maksa cute wszystko wygląda. Więc co nam się nie trafi, to będzie przesłodkie. Tylko by nie było powtórką. Okej, mamy talerzyk i pierwsza saszetka. Jest to Wally. Oczywiście jest to nowa postać w tym odcinku, natomiast już jest nasza powtóreczka ogólnie, ponieważ w pierwszej otwierance go mieliśmy. Jest to jako ciacho. Ja cię kręcę, ciacho bananowo-czekoladowe. Mega świetnie to wygląda. Zapach oczywiście ma, ale jeszcze sprawdźmy.
Ojeju, jak pięknie. Jeju, jaka mleczna czekolada. Aż po prostu mam ochotę zjeść tą babeczkę. Mega. Mamy dwie tacki, więc Wally będzie na tej ciemniejszej. Mega ładnie. Okej, i ostatnia saszetka. O jacie! Mamy nową postać, jest to Florek! Akurat go mamy jako figurkę poglądową tutaj, więc nie chciałam, żeby nam się trafił, bo już był takim pewniakiem. Natomiast, no, mamy go i jest to jako nowa postać w otwierankach. I ja cię kręcę, on wygląda jak cukierek. Ciekawe, jak będzie pachniał, bo w zasadzie jako, że jest to ryba, to mógłby pachnieć bardziej wytrawnie. No więc ryba pachnąca słodko to jeszcze niespotykane. W ogóle sprawdźmy, jaki on ma zapach. No słodki, jak taka guma balonowa, taka trochę cytrynowa. Sprawdźmy. I on jest jako bananowo-jagodowy cukierek. Okej, w sumie nawet ten zapach tak się komponuje. Kochani, otworzyliśmy wszystkie mini sklepiki Disney Munchlings z figurkami Disneya w formie jedzenia. I słuchajcie, tak jak mówiłam na początku, one mają zapach oraz zmieniają kolor pod wpływem temperatury wody. Więc przyszedł czas na sprawdzenie, jak zmieniają kolory nasze figurki. Więc kochani, zaczynamy. A więc mamy zimną wodę, szczypce i one są też dedykowane postaciom Munchlings, ponieważ są one z kalendarza adwentowego Disney Munchlings oraz do testowania wlatuje na pierwszy ogień Wally. Sprawdzamy. I Wally nie ma za widocznej zmiany, on po prostu zmienił kolor czekolady na ciut jaśniejszą. I jeszcze spód mu się zmienia. I Miki, spójrzcie, jaki matching mam na paznokciu. Mega. I mu się zmieniła posypka. Spójrzcie, jest ciemniejsza. A tak jak widzicie, na moim paznokciu była jasna, kolorowa. Patrzcie, ogrzejemy. I jasna. Mini. <gasps> I ona zmienia kolor wafelka na czerwony. Spójrzcie, jaki czerwony wafelek, a teraz jest brązowy. Czyli tak jakby wafelek przemókł lodem. Bambi. I spójrzcie, tutaj zmieniły się centki na głowie. Widzicie, już są jasne. Kaczor Donald. I nasze onigiri jest w sosie sojowym. Spójrzcie. I już nie. I już tak. Florek. Hmm. Chyba on się zmienia na zielony. Mhm. Chyba mu kolor ten niebieski zmienił się na zielony. Spójrzcie. Sprawdzimy o tak. No ewidentnie. On po prostu zmienił O T O na zielone. Ale już się robią niebieskie, więc taka no mało widoczna zmiana. I na koniec nasz Baymax. No Baymax to ja nie wiem, co zmienił. A, mu się zrobił pomarańczowy kartonik. A tak to jest różowy. No tak też mało widoczne. Ten kartonik zmienił się na pomarańczowy. Spójrzcie, teraz go ogrzejemy i będzie bardziej różowy. Kochani, sprawdziliśmy, jak zmieniają kolory nasze figurki, a teraz przejdźmy do podsumowania naszych dzisiejszych łupów. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy Baymax jako mleczko truskawkowe, Florek jako cukierek, Kaczor Donald jako onigiri, Trump jako bagietka czosnkowa, Bambi w sałacie, Miki jako kanapka lodowa, Wally jako ciastko bananowo-czekoladowe oraz Mini jako lód truskawkowy. Kochani, tak to prezentują się nasze łupy. Ja jestem z nich mega zadowolona, a w szczególności jestem zadowolona z Baymaxa, bo naprawdę jest mega słodki i pysznie wygląda. Oczywiście mimo powtórek, no to taka rzecz niezależna przy otwierankach, natomiast sam produkt sobie jest mega genialny. Oprócz tego, że są to postacie Disneya w formie jedzenia, to dodatkowo zmieniają kolor i jeszcze mają zapach. Czego chcieć Oczywiście koniecznie dajcie znać w komentarzu, która z postaci najbardziej Wam się podoba z naszego odcinka. Mi, tak jak Wam wspomniałam, jest to Baymax. Tym samym bardzo dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, tam się bardzo dużo dzieje. Codziennie wpadają bardzo ciekawe rzeczy. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co tam u mnie na co dzień, to również mnie zaobserwujcie. I oczywiście nie zapominajcie o poniedziałkowym quizie, który wpada co poniedziałek i jest dostępny przez dwadzieścia cztery godziny na moim Instastory. I dobijamy do dziesięciu tysięcy. Więc kochani, do zobaczenia na Instagramie oraz w kolejnym odcinku. Piąteczka!